Garbarnia remisuje dzisiaj z Bytovią Bytów dwa do dwóch. Czego zabrakło, aby sięgnąć po trzy punkty?
Myślę, że troszkę większego opanowania w drugiej połówce, zwłaszcza po tym, jak rywal grał już w osłabieniu. Mm. Ustawił się, wiadomo, w defensywie, ale my naciskaliśmy, ale jednak nie mogliśmy tego przełożyć na zdobycie bramki. I myślę, że też większą skutecznością musimy w następnych meczach się wykazać, bo jednak stwarzamy sobie te sytuacje, dochodzimy do nich. Ciężko jest właśnie nam dojść do takich sytuacji. No i tak jak mówię, tylko tego nam zabrakło, myślę, bo tak to uważam, że spotkanie było pod naszą kontrolą, operowaliśmy piłką, no i byliśmy lepsi od rywala.
Garbarnia dzisiaj znowu zagrała na czterech obrońców z tyłu. Ty, jako zawodnik bardziej ofensywny, jak czujecie się w tym nowym ustawieniu?
Hmm, wiadomo, to jest dopiero nowe ustawienie dla nas. Też patrzymy na to, że sprawdzamy się tak naprawdę w tym ustawieniu i z każdym meczem myślę, że będziemy coraz lepiej w nim wyglądać. Natomiast co do mojej osoby na tej pozycji lewoskrzydłowego, to w przeszłości już grywałem na tej pozycji i czuję się tam swobodnie, dobrze i myślę, że z tym nie będę mieć problemu, żeby tam, tam grywać.
W ofensywie czujesz się chyba nieźle. Dzisiaj popisałeś się piękną bramką. Jak możesz opisać tę całą sytuację?
Tam bodajże było dośrodkowanie z prawej strony, piłka odbita, no i nie, nie, nie zastanawiając się zbyt długo uderzyłem po koźle, no i efekt był całkiem dobry, bramka. No cóż, pozostaje mi tylko się cieszyć z tego.
Teraz Garbarnia czeka wyjazd do Chojnic z rozpędzoną Chojniczanką. Z jakimi nadziejami pojedziecie?
Myślę, że jak na każdy mecz będziemy walczyć o trzy punkty. Nieważne jaki to jest rywal, będziemy chcieli pokazać swoje umiejętności i zagrać jak najlepsze spotkanie.